Słuchaj, dostałem telefon z greckiego numeru kierunkowego. Ewakuacja jest we wtorek o godzinie 11 z wskazanego miejsca, tak? Ja również mam grupę, w której jestem administratorem jeszcze po 7 października, bo tam również pomagałem ludziom w zorganizowaniu tej ewakuacji, która o dziwo no, przebiegła w porównaniu do tego no, wzorcowo, tak? Chcę powiedzieć, że nie było to idealne w pierwszych godzinach, natomiast w ciągu 2 dni Polacy wydostali się z wojskowymi Herkulesami. I tutaj zacząłem komunikację na grupie. Okazało się, że na grupie już jest 200 osób i przynajmniej ze 140 osób nie dostało telefonu, nie wie, kiedy jest ewakuacja, w jaki sposób, kto się do niej kwalifikuje, mimo zgłoszenia do systemu Odyseusz.
Ale ja jak dzisiaj odpaliłem serwisy informacyjne, telewizyjne, to widziałem wypowiedzi tych, którzy przylecieli, że było wszystko super.
Znaczy to powiem szczerze, po pierwsze, na pokładzie samolotu znajdowali się pracownicy placówki dyplomatycznej. Tam były ich dzieci, tam były pracownice konsulatu. To one dosyć, powiedziałbym, bezczelnie też zachowywały się na pokładzie. One zostały poproszone o wywiad.